W grudniu mówiła pani, że jest pani prezydentem wszystkich mieszkańców. Nie angażuje się pani politycznie, nie wspiera partii ani kandydatów, że reprezentuje pani samorządność. I kilka miesięcy później do Słupska przyjeżdża Rafał Trzaskowski. Nie jako prezydent Warszawy, ale jako polityk Platformy, jako kandydat na prezydenta. I kto go wita w świetle kamer? Pani z pełnym protokołem, z urzędnikami, jako gospodyni miasta wita go w imieniu Słupszczan. To już, pani prezydent, nie jest neutralność, to jest polityczne angażowanie najczystszej postaci. To nie był przypadek, to był jasny sygnał, kto tu rządzi i z czyjego nadania. I to rzeczywiście jest materiał wyborczy, szanowni państwo, oficjalny materiał wyborczy z twanią, z pani twarzą, z uśmiechniętą, z twarzą samorządową. Ale wszyscy już wiemy, że to już nie jest uśmiech prezydentki miasta, to jest uśmiech działaczki partyjnej, a przynajmniej osoby, która mocno wspiera jedną z partii politycznych. To uśmiech, który nie łączy, tylko uśmiech, który dzieli. I to, pani prezydent, nie jest jednorazowy gest, bo to jest jas- jasny sygnał, że w tym mieście nie rządzi bezpartyjna prezydent, tylko człowiek jednej opcji i że są mieszkańcy, których głos się liczy i tacy, których narracja się nie mieści. I to był symboliczny znak, bo nie jesteśmy już miastem dla wszystkich. Nie łączy nas Słupsk.